Nikola Grbić podał skład na finałową rywalizację w Lidze Narodów Siatkarzy dwa tysiące dwudziestego piątego. A mianowicie są to tacy zawodnicy jak rozgrywający Jan Firlej oraz Marcin Komenda, atakujący Bartłomiej Bołądź i Kewin Sasak, przyjmujący Bartosz Bednorz, Tomasz Fornal, Wilfredo Leon, Kamil Semeniuk, Artur Szalpuk. Środkowi to Szymon Jakubiszak, Jakub Kochanowski, Jakub Nowak i Mateusz Poręba. No i na libero Maksymilian Granieczny i Jakub Popiwczak. Ale oczywiście z tego tylko Mateusz Poręba na razie wypada, ponieważ on nie będzie grać przeciwko reprezentacji Japonii. Natomiast pozostała grupa zawodników, z niej Nikola Grbić będzie wybierać czołową szóstkę, która, tą pierwszą szóstkę, która będzie grała z Japonią. No i oczywiście ćwierćfinał Ligi Narodów, który odbędzie się za dwa dni o godzinie trzynastej. Polska reprezentacja zmierzy się z Japonią i powalczy o awans do półfinału tych rozgrywek. Skoro nasze dziewczęta potrafiły zdobyć brązowy medal po naprawdę bardzo ciężkiej i trudnej walce z Japonkami, to mam nadzieję, że panowie nie będą mieli aż tylu problemów i dzięki temu będą mogli oczywiście powalczyć o najpierw awans do strefy medalowej, a jeśli się to uda, no to już o medale. Wilfredo Leon zapowiadał, że będzie ogień, że będzie na pewno Polska po, chciała pokazać jak najlepszą światową siatkówkę, najlepszą siatkówkę, jaką oni potrafią dać. No i mam nadzieję, że właśnie do tego dojdzie. Trzymajmy kciuki za biało-czerwonych, wierzmy, że im się to uda i że uda im się nie tylko awansować do półfinału tych rozgrywek, ale także spróbować powalczyć o złoty medal, ponieważ w ubiegłym roku nasza reprezentacja triumfowała w Lidze Narodów i chcielibyśmy, żeby ta dobra passa była kontynuowana i to aby to był także dobry prognostyk przed zbliżającymi się w Tajlandii Mistrzostwami Świata. Kłaniam się i dziękuję za uwagę. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie i dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tym składzie na ćwierćfinał Ligi Narodów Mężczyzn.